Instruktaż, jak samemu wyciągnąć ponton z wody. No najpierw musisz wjechać autem ładnie przyczepką, tak żeby było połowę płóz yy, zalanych. No i później trzeba umiejętnie tak, żeby w tą rolkę tam kilową kilem trafić, najechać. Cyk. Jak już jesteśmy, siadeczko gazu, można nakierować. Cyk. I tym oto sposobem. Silnik oczywiście gasimy. I tym oto, moi drodzy, sposobem powinno być w miarę tak jak tutaj równo. Później wystarczy tylko troszkę narzucić. I tak oto, mili moi, jak na kil, no nie naszło. Czasem nie nachodzi, ale to nie problem. Już naszło. I teraz wystarczy w sposób prosty tu zawiązać, tu dociągnąć, żeby nie wyszarpać, bo to się lubi wyrwać. Tak, jeszcze troszkę wyciągniemy. Jest. No i mamy to. Teraz wystarczy tylko zrobić to. Wsiąść. Rzeczy się pakuje później, tym się nie przejmujemy. Po co nosić to z wody do, do taki sama kawał do samochodu, jak można wyjechać. I teraz co? Trochę gazu, nie za dużo, ale trochę trzeba dać. Elegancko. Mamy wyjechany. A teraz już wystarczy tylko przepakować to tam, zapiąć pas i rura. pięć minut max. Nara.